Będzie, no wiem, będzie siła, będzie moc, <laughs> to teraz co, jest jak zabawa czy co, nie wiem. <laughs> Ale no dzisiaj ten pierwszy set było takie trochę gorszy, graliśmy, gorszy. A, bo ja myślę, że my jak zespół gramy pierwszy raz ta hala. Wiemy, że ten ostatni mecz, jak graliśmy tutaj, było w Gdyni. I byliśmy, myślę, że trochę zdenerwowani, bo ta hala jest bardzo duża, bardzo dużo ludzi mało dzisiaj. I, ale tam po ten, po ten pierwszy set zaczynaliśmy trochę spokojniej, spok-, spokojniejsze i pokazaliśmy naszą grę, tak myślę, dzisiaj. Ale jutro też mamy bardzo ważny mecz, i bo teraz od razu idziemy do hotelu, będziemy na kolację, idziemy od razu do pokoju i odpoczywamy, bo jak wiemy, to jutro finał jest trzynasta trzydzieści, bardzo rano i musimy się recovery. Nie wiem, jak jest po polsku.
Przed chwilą udzielałem wywiadu to dla innych dziennikarzy i, i w zasadzie powiedziałem właśnie, potwierdziłem twoje słowa. W tym roku e, zabrakło nam tego czegoś, tego szczęścia, które mieliśmy w tamtym roku, bo w tamtym roku te ważne mecze, mniej ważne z Resovią wygrywaliśmy i w tym roku, jak dobrze liczę, szóste spotkanie i, i szósta, szósta porażka, także e, w tym roku Resovia zrewanżowała nam się za te porażki w ubiegłym roku. My nie możemy znaleźć w tej chwili recepty na, na Resovię, ciągle nam brakuje w każdym secie. Niedużo, trzy cztery punkty, chociaż to jest niedużo, ale, ale to jest również dużo, bo na tym poziomie dwa, trzy, cztery punkty to już jest, to już jest dosyć, dosyć sporo, ale no brakuje nam tyle, żeby doprowadzić do tiebreaka, czy, czy wygrać tiebreaka, czy wygrać mecz. I, i no już się zagramy w tym roku z Resovią, mam nadzieję, że e, znowu to się odwróci w przyszłym roku. E, nie miałbym nic przeciwko temu. Póki co e, Resovia w tym roku drużyną lepszą, zresztą widać po wynikach. Jest w finale Pucharu Polski, w finale Ligi Mistrzów i, i w finale Plus Ligi, także no zespół kompletny, i, i który zaczął dobrze ligę i, i kontynuuje tą dobrą pasę. My nawiązaliśmy walkę, ale niestety polegliśmy.
Cieszę się, że, że ten sezon rzeczywiście jak do tej pory udaje nam się tak rozgrywać jako sezon rewanży.
Tym bardziej, tym bardziej mówię, cieszę to, że dotrzymujemy tej obietnicy, jaką daliśmy tak naprawdę na początku. Myślę, że pierwszym rewanżem, jaki w ogóle wzięliśmy w tym sezonie, to była Budwa. Za, za, te, za te dwie porażki i w tym roku no, przypilnowaliśmy zdecydowanie. Myślę, że Jastrzębie to jest, to jest drugi, drugi temat. No, myślę, że wszyscy liczyli na pewno na, na finał ze Skrą, natomiast mamy naprawdę bardzo godnego i silnego rywala w finale, więc myślę, że te mecze będą po, poziomem równo, równo dorównają meczom tak samo, które byłyby rozgrywane z, z drużyną z Bełchatowa, która najwidoczniej jest teraz w dużym kryzysie, bo nawet dzisiejsze spotkanie tak obnażyło dużo ich słabości, nie, nie, nawet nie tyle siatkarskich, co mentalnych.
Teraz na stretchingu z, z tych, z tych haczek trochę za, porozmawialiśmy, że ten, pamiętamy, że ostatni, ten ostatni Puchar Polski przegraliśmy na, na półfinału z Jastrzębia trzy do zera i, i dzisiaj wygraliśmy trzy jeden, to jest jak, no, ale dobrze, dobrze. Też to będzie bardzo uh, interesting match jutro, bo jak wiemy wszyscy, że gramy finał z Gdańsk i teraz też będziemy grali finał dla Puchar Polski i zobaczymy, będzie...
Na, na pewno miało, chociaż ta kontuzja czy Kaliberdy wypadła na początku sezonu, mogliśmy się do niej przygotować. To się nie stało w końcówce sezonu w najważniejszych meczach, natomiast na pewno brakowało później Zbyszek Bartman. I nie dość, że brakowało w meczach zawodników na zmianę, to również na treningach było mniej ludzi, trzeba było, trzeba było wykonać większą pracę na treningach, to się oczywiście też przekładało później na mecze. I, i nie mieliśmy takiej e, siły, jaką ma no, na przykład Resovia na treningach, że na wejście na boisko czy na parkiet, nawet na treningu czeka Alek Akrem. Ma, macie bardzo szeroki wachlarz zawodników i nam tego brakowało. I w pewnym momencie również to miało wpływ na, na przebieg całego sezonu.
No to nie ma znaczenia, no wszyscy wiedzieliśmy, że Gdańsk ten rok jest bardzo mocna, bardzo dobra drużyna i, i na pewno gra bardzo dobrze. I, i to nie ma znaczenia, z kim będziemy grali, to, to jest finał. Wszyscy jesteśmy za, bardzo zamotywowani i skoncentrowani i wszyscy chcemy wygrać e, i jutro, i finał. I mamy nadzieję, że wszyscy, że... No najważniejsze, że pokażemy nasze gra na boisku i gramy dobrze i, i to jest najważniejsze, ale widzimy, co będzie.
E, powiem tak, i, i tak i nie, dlatego że e, kiedy gra się bardzo dużo spotkań z tym samym przeciwnikiem, to nie da się utrzymywać tego samego poziomu koncentracji, tej samej skuteczności ataku, tej samej skuteczności zagrywki i tak dalej. E, dlatego ka- każdy mecz to będzie osobna historia i e, nie jest, myślę, że Lotos na pewno zagra dużo, dużo lepiej niż w Rzeszowie, więc musimy być naprawdę gotowi na, na dużą walkę. Mieli też więcej czasu do regeneracji, z drugiej strony my mamy dłuższą ławkę, e, jeśli chodzi o, o, o to. Więc na pewno, na pewno jutro troszeczkę ta kondycja fizyczna będzie istotna ze względu na godzinę tego meczu.
E, myślę, że jeśli chodzi o, o takie sprawy techniczno-taktyczne, będziemy, będziemy solidnie przygotowani. Natomiast no, dużo będzie zależało od tego, jak zagrywamy. Siłą Trefla, powtarzam to cały czas i, i z kimkolwiek nie rozmawiam, ktokolwiek nie pyta o Trefla. Siłą Trefla jest pierwsza akcja. Oni sobie przyjmują raz lepiej, raz gorzej, ale kończą tą pierwszą akcję. Jeżeli mają dobre przyjęcie, mogą grać wszystkimi zawodnikami. Jeśli mają złe przyjęcie, mają Troja, mają Mikę, mają, mają dwóch zawodników, którzy naprawdę radzą sobie w bardzo trudnych sytuacjach. Tak jak powiedzmy u nas Jochen Schoeps. I, i, to jest, i to jest główna siła tak naprawdę Trefla. Eee, myślę, że jeśli zatrzymamy, uda nam się zatrzymać tą pierwszą akcję albo zagrywką, albo skuteczną współpracą blok obrona, jak to miało miejsce w Rzeszowie, to nasze akcje zdecydowanie idą w górę. Natomiast tak jak mówię, na pewno, na pewno będziemy świadkami zaciętego, zaciętego meczu i na pewno to nie będzie dla nas łatwy mecz, choćby, chociażby z racji tego, że skończyliśmy teraz o dwudziestej dzisiaj grać. Mało czasu jest na, na regenerację, no ale walczymy o Puchar Polski i myślę, że tutaj cel jest, cel uświęca środki i, i zdecydowanie jest, jest dla nas, widzimy gdzieś ten cel, do którego dążymy i jesteśmy naprawdę bardzo blisko, aby to zrealizować i, i musimy wyjść jutro maksymalnie skoncentrowani i wyciągnąć też troszeczkę lekcje z Berlina, gdzie, gdzie było, było podobnie z tym finałem, podobnie z, może trochę inaczej z godziną, ale mniej więcej ten schemat był podobny, bo też graliśmy drugi mecz i musimy naprawdę tutaj wyciągnąć z tego wnioski i wejść w ten mecz zupełnie inaczej niż weszliśmy w Berlinie. Także, także mam nadzieję, że, że, że będzie dobrze. Natomiast tak jak mówię, czeka nas ciężkie spotkanie, ale, ale walczymy i wiemy, o co walczymy.